Cześć, strony Creeper Game i witam was w powrocie do Wwe2K19 i zaczynamy walką Creeper kontra Świstak Filip. Tak po prostu nagrywam sobie takie rzeczy. I dziękuję za wszystko. Jak uda nam się wbić do lutego jeszcze, jak oczywiście się uda 930, to będę zadowolony. I tak robimy co miesiąc, czyli myślę, może uda nam się wbić 1000, może się bije. I wbijcie do Wojtaza. Proszę was, bo mu suby usunęli. Miał setkę, ma 80 chyba, jak teraz nagrywam, bo nagrywam w czwartek i to wstawię jutro. Więc zróbcie to dla niego, bardzo was proszę, proszę was. Teraz. Ja przy tej muzyce to ja miałem taki vibe, ja to tak słuchał, ja to tak słucham zawsze. Tylko tej piosenki słucham, żadnej innej. Dobra, pomijamy wyjście i robimy szybką akcję. To jest moja WrestleMania, ten WrestleMania CAG. Może nie napisać, jaka jest podobna, bo dla mnie jest podobna i to bardzo, szczególnie przy wejściu. Jeśli to jest to, błagam, pokażcie to, proszę was, no zróbcie mi to, no. Zróbcie mi to, czy to nie jest znowu ten strój, no. Żeby to był ten strój, błagam was.
And his opponent from Wrocław, Poland, weighing in at
<laughs> O nie! O nie! Dla ja sobie to zrobiłem i teraz się tak tym gra, jak chyba, jak pamiętam. Teraz zacznijmy szybko na walkę, lecimy.
What a clothesline!
Piękny! A nie wyłączyłem dźwięków, no. Mam nadzieję, że nie wyzywacie mnie za to. A to się kontruje 2, sorry.
Set it up.
Jezus Maria.
Oh, what a clothesline.
Forcefully delivered.
Wow, running senton.
To było Cannonball, jakbyś chciał wiedzieć, chłopie.
Man, that's gonna hurt.
To był Cannonball.
Oh, what a splash.
O, czy oni krzyczą NXT? No beka!
He's not looking like himself here.
Boom! Świstak leży już, świstak już dead, świstak jest dead, no ludzie.
But he's very aware of who he's in there with and what he has to do to rebound.
To już jest taka...
I wouldn't call for the medics just yet, Cole.
Lecimy, let's go.
He still appears to be in pretty good shape here.
Let's go, chodź tu. A masz.
There it is. Did you hear that crack?
I z krzesła, i z kendo sticka, jeszcze raz.
There it is. Did you hear that crack?
Jeszcze raz. Nie, nie udane, nie, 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 nie udało mi się.
There it is. Did you hear that crack?
Dawaj, świstak, lecisz. Pokaż klasę. I on nie ma kontry, o kurcze.
Vertical suplex. Nice.
Szybko, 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 szybko. Pyk. O nie, teraz mnie skontrolował, ja wchodzę do ringu pierwszy.
He wants no part of the outside. Oh, he turns it around.
Ale świstak jest niski próń do mnie. Oj, co to będzie? Oj, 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 i kopniak!
Drop kick with precision.
Dropkick, sorry.
Looks like he's starting to tire. I'm not sure how much more he has to give.
Dobra, robimy to, chłopaki.
Nobody controls the pace of a match quite like this guy.
Uuu, trafiłem. Szybciej, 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 szybciej. O nie, ała!
No, he reverses it.
Ała! Moje plecy. Gdzie? Nie kopiesz! Do ringu! Do ringu mówię! Chodź tu. Pomogę ci. A dobra, nie chcę sam sobie.
Real quick reminder, guys, there are no disqualifications and no countouts in this one.
Dawaj, szybciej, chodź tu!
Anything is legal. Oh, and there are enough weapons under the ring to fill an armory.
N. Zobaczmy signature, pyk!
This could be all she wrote. What a face buster. But he's got to capitalize now.
Dobra, robimy to. Robimy to, uda się.
Looking for the win.
Jest!
As Corey mentioned, this might be it.
619!
Oh, my. This just might be enough for him to take the victory here.
Mogę skoczyć na niego?
Oh, man, what a hit. Knocked right off the apron.
Dobra, i kończymy.
Here's a cover.
Szybciutki mecz. Szybciutka walka. No.
The pinfall and the victory.
Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Tak szybko, zrobiłem taki szybki film, żeby po prostu był. Bo wyjeżdżam w sobotni, chcę dla was szybko coś nagrać, bo nie wiem, czy w ogóle będę mógł tam coś w ogóle nagrać.
We got our money's worth for that one. Take a look.
I know the match was solidly entertaining, but I really hope these guys would take it to the next level.
I czy będę miał czasu w ogóle. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz.
Regardless, nobody's asking for their money back.
Trzymajcie się i cześć!